Cześć, siemanko, z tej strony Pan Wojtek, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym filmie po wyjściu drugiej generacji na moim kanale, a na tym materiale dowiecie się m.in. jak ewoluować eevee w Espeona lub w Umbreona oraz zobaczycie moje te właśnie dwie ewolucje tych Pokemonów i to naprawdę kozackich eevee, także myślę, że będzie to naprawdę fajny materiał. Zapraszam Was do oglądania. Nie wiem jak wy, ale ja byłem w mega szoku, kiedy zobaczyłem pierwszy raz po godzinie 12 pierwsze Pokemony z drugiej generacji na Nearby. Po prostu nie spodziewałem się, że tak szybko Niantic doda te Pokemony. Byłem pewny niemal, że będzie to w sobotę wraz z tym eventem, że będziemy wszyscy razem w centrum handlowym świętować wejście drugiej generacji i cieszyć się, łapiąc nowe Pokemony. Jak się okazało jednak Niantic miał inny pomysł i wprowadził już teraz drugą generację. A na tym filmie potwierdzę Wam dokładnie, czy rzeczywiście Espeona oraz Umbreona możemy otrzymać podobnie jak Vaporeona, wcześniej Flareona i Jolteona z użyciem tego easter egga, tak? Czyli z nazywaniem Pokemonów. Na tym filmie zewoluuje eevee w Espeona oraz w Umbreona, jeśli oczywiście ten sposób zadziała, tak? Sprawdzimy go dokładnie, czy on działa, ponieważ tak naprawdę jeszcze nikt na YouTubie tego dokładnie nie sprawdził, bo nie było kiedy tak naprawdę, dopiero no, kilka godzin temu weszła druga generacja, więc pewnie tylko pojedyncze jakieś osoby, gracze w jakiś sposób to sprawdzili, tak? No i tak, jeśli chodzi o eevee, to mamy nazwać Tamao, żeby przemieniła się w Umbreona, lub Sakura, żeby przemieniła się w Espeona. No i teraz tak, Espeon jest dużo potężniejszą ewolucją eevee od Umbreona, przynajmniej tak wynika z danych, które aktualnie posiadamy, tak? No i wychodzi z tego, że będzie to Pokémon <laughs> nawet silniejszy od Vaporeona, Espeon, a więc te dwa eevee, które mam do wyboru, tak, z ewolucją. Jak widzicie, mam tutaj dwie eevee. Jedna ma 100% IV, a druga ma aż 96% IV. Przygotowałem je sobie, właśnie spodziewałem się, że będą mi potrzebne właśnie takie Pokemony do ewolucji w Umbreona i Espeona. No i cóż, tą słabszą spróbujemy z niej zrobić po prostu Umbreona, a więc zmieniamy nick na nazwę na Tamao. Tamao, ok.
Jeszcze mogę wam pokazać, mam mnóstwo Candy do eevee, Price. It can be the best of them. Defense jest na 15, czyli 2 atak powinien być i stamina na poziomie 14, tak? Jeśli mamy 96% IV. No i teraz tak. Powinno to wszystko teoretycznie działać. Czy się uda? Przekonajmy się. Evolve. Czy będzie to Espeon? Przepraszam, Umbreon. Troszkę drży mi ręka, przyznam szczerze. Jest Umbreon. Jest Umbreon, a więc wygląda na to, że ten easter egg działa. Ten easter egg działa. Snarl i Dark Pulse. Ataki typu mrocznego. 1394 Cp. Niezbyt wiele, jak na 96% IV. I tam było ponad 650 Cp tej eevee, prawda? Nazwę sobie 96, żebym wiedział, że... No i teraz tak, co o tych atakach możemy sądzić? Dark Pulse 80 obrażeń. Podejrzewam, że to może być najlepszy moveset. Podejrzewam, że to może być najlepszy moveset. Ale na razie nie wiemy jeszcze dokładnie, jak to wszystko wygląda. No i możemy tylko spekulować, tak? Bo na razie jeszcze większych danych nie posiadamy. W każdym razie pierwsza ewolucja się sprawdziła. Snarl i Dark Pulse. No dobra. Tutaj to po prostu będzie ewolucja Espeona. Jeśli z tego eevee, zmieniając nick na Sakura, jeśli otrzymamy Espeona i zobaczcie jeszcze eevee, E-Price. Its best quality is its HP. Its attack is great too, its defense is great too, its stats are the best I've ever seen, no doubt about it. Ta eevee ma 100% IV i 719 combat power. Po prostu podejrzewam, że Espeon, który może z niej wyjść, jeśli ten easter egg także zadziała, może mieć naprawdę około 2500 tysiąca combat power. Spokojnie. Jestem mega podekscytowany i mam nadzieję, że wszystko będzie działać. O Boże. Dobra. Zabieramy się za kolejną ewolucję. Evolve. Sakura, yes. Niech to będzie Espeon. Nie no, musi. Tak po prostu znalazłem takie informacje w internecie, że ten właśnie easter egg, po prostu dlatego sprawdzam go dla was, czy na pewno to wszystko mamy. Mamy go, mamy Espeona.
Zarejestrowany w Pokédexie i 2229 Cp. Spodziewałem się, że troszeczkę będzie więcej. Myślałem, że będzie dużo potężniejszy od potencjalnego Vaporeona. A z tego wynika, no i mamy Confusion i Psybeam. Czy Psybeam może być najlepszym atakiem? Confusion. Ciężko teraz chyba oceniać. Podejrzewam, że każdy Espeon będzie miał Confusion, ponieważ tak jak było to z Pokemonami typu, z innymi formami eevee typu Jolteon, Vaporeon czy Flareon miały Ember, Water Guna lub po prostu Thundershocka. Zmieniały się tylko ataki te, które się po prostu ładowało, tak? No i Psybeam 70 obrażeń. Czy jakiś lepszy może być atak psychiczny? Psychic chyba nie był dużo, dużo potężniejszy. No ciężko powiedzieć. Jeśli ten Espeon ma idealny moveset, to byłby idealnym Espeonem 100% IV, ale no nie jestem pewien, nie wiem. Napiszcie, co sądzicie wy w komentarzach. W każdym razie, jak widzicie, w ten właśnie sposób możemy utrzymać Espeona oraz Umbreona przez nadanie im właśnie imion Tamao odpowiednio dla Umbreona oraz Sakura dla Espeona, tak? Są to ewolucje eevee typu mrocznego oraz psychicznego, tak? Ojejku, jestem po prostu mega podekscytowany. Udało mi się też złapać parę Pokemonów już z drugiej generacji. W każdym razie nie chciałem jakoś tam wam też zaśmiecać, prawda, powiadomień z tego, że z kolejnego filmiku, których pewnie mnóstwo zobaczycie na YouTubie, że złapałem pierwsze Pokemony z drugiej generacji, tak, fantastycznie, bo pewnie większość z was już to zrobiła, odpaliliście już swoją aplikację Pokemon Go, prawda, w domu, pewnie też macie w obrębie nawet swojego miejsca zamieszkania jakiś tam Pokestop, czy jakiś respawn Pokemonów. Na przykład jeśli kiedyś nie mieszkacie na jakimś osiedlu czy w bloku, to bez żadnego problemu pewnie z bloku mogliście sięgnąć wiele Pokemonów złapać z drugiej generacji. No i <clears throat> lub po prostu wyjście na dwór, tak? Po prostu zapolować na chwilkę po tej 12. No i dla was to już pewnie też jakoś nie jest szokiem. Co mogę jeszcze powiedzieć odnośnie właśnie łapania Pokemonów, to strasznie się zmienił ten system rzucania Pokeboli, tak? Ja na przykład zauważyłem, że te Pokebole mimo minimalnego ruchu lecą bardzo, bardzo daleko i trzeba jakoś tak rzucać teraz będzie dużo, dużo, dużo tak jakby lżej, tak? Czyli tak jakbyśmy chcieli rzucić Pokebola łapiąc jakiegoś Seala czy innego tego typu Pokemona, który stał blisko bardzo nas, a nie starać się rzucić jak najdalej, bo nawet w Pokemony, które teoretycznie trudniej złapać, bo na przykład stoją dalej, to wcale nie trzeba jakoś bardzo mocno rzucać, przynajmniej tak z moich obserwacji dotychczasowych z gry wynika.
Tak. A więc no podsumowując raz jeszcze, nazywamy Sakura Eevee, dzięki czemu otrzymujemy Espeona oraz nazywamy Tamao, żeby otrzymać Umbreona. Jeśli chodzi o Umbreona, to jest to fajny Pokémon, jak najbardziej. Tylko że no ma tutaj fatalne, fatalne po prostu statystyki, jeśli chodzi o Combat Power, tak? No 1400, no fajnie wygląda Umbreon, jest to fajny Pokémon. Espeon 2229, no to już jest różnica mega, prawda, kolosalna. Jest to jeden z moich najsilniejszych Pokémonów w tym momencie. No i jest to też pewnie pierwszy Espeon o IV 100%, tak, który się ukazał pewnie gdzieś tam na filmiku jakimkolwiek, tak, z ewolucji. W każdym razie, no, dajcie znać, co myślicie o tym Pokemonie. Szczególnie ciekawi mnie, co sądzicie o tym zestawie ataków Confusion oraz Psybeam. No i dajcie znać, jakie wam się trafiły ataki, jeśli wy też skorzystaliście z tych właśnie easter eggów, które wam tutaj przedstawiłem. No i co, trzymajcie się, widzimy się pewnie za niedługo w kolejnym jakimś materiale też odnośnie drugiej generacji, może z jakichś innych ewolucji, które będę starał się dla was też nagrać pewnie jakoś w najbliższym czasie, lub zapraszam też na mój live, który odbędzie się prawdopodobnie dzisiaj około godziny 19, 18. Zobaczymy, będziemy łapać rzadkie Pokemony z drugiej generacji. Aha, zachęcam też do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji, żeby być na bieżąco. No i zostawcie też ten dzwoneczek, wtedy będziecie otrzymać powiadomienia odnośnie właśnie live'ów i nowych materiałów. Wbijcie też na fanpage, na grupę, linki w opisie. No i trzymajcie się, do następnego razu. Na razie, cześć!